Z racji, że żyjemy w kraju, w jakim żyjemy i mamy sytuację, jaką mamy, należy już patrzeć na jeden bardzo ważny wskaźnik, o którym wielu zapomina przy inwestowaniu w skiny do CSGO, a mianowicie o inflacji. Trochę lipa z ekwipunkiem, wbij kolejny na Hellcase'a, otwieraj skrzynki oraz ulepszaj swoje skiny i teraz twój ekwipunek będzie jakoś wyglądał. Pamiętaj koniecznie o kodzie fijako, który daje ci darmową kasę, oraz o kodzie fijako15, który daje ci 15% bonusu do twojego pierwszego depozytu. Mega polecam. W dużym skrócie jest to wskaźnik, który informuje nas o tym, jak spada wartość pieniądza. Pewnie sam zauważyłeś, jeżeli już żyjesz kilka lat, że tak na dobrą sprawę dawniej za stówkę to można było się bawić przez cały dzień, jeszcze dawniej można nawet przez cały tydzień, a obecnie za stówkę tak na dobrą sprawę pójdziesz na zakupy i jeszcze nie zrobisz całych zakupów tak na dobrą sprawę. I to jest zauważalne, myślę, że dla każdego. I taka sama sytuacja również będzie miała miejsce, jeżeli chodzi o skiny do CSGO. Natomiast tutaj muszę wiedzieć kilka rzeczy. Bazową walutą na Steamie jest ogólnie euro, tak? Taka waluta tak na dobrą sprawę przez długi czas się utrzymywała, dopiero kilka lat temu Valve postanowiło wprowadzić również m.in. złotówki. I obecnie żyjemy w czasach, kiedy to tak na dobrą sprawę wszystko na Steamie możemy kupić w złotówkach. Czy to gry, czy to skiny i tak dalej, i tak dalej. Aczkolwiek ja jeszcze pamiętam, że kilka lat temu nie było takiej możliwości, wszystko musieliśmy po prostu przeliczać na euro. Szczerze powiedziawszy, mi to trochę zostało, gdyż pamiętam sytuację sprzed kilku lat, kiedy to wszelkie moje ruchy musiałem właśnie przeprowadzać przez euro, musiałem właśnie jeszcze brać pod uwagę różne kursy i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli sobie na to popatrzymy, no nie jest dość kolorowo, jeżeli chodzi o inflację. Tutaj sobie akurat wszedłem na jakiś portal, który właśnie się zajmuje też inwestowaniem, aczkolwiek na nim możemy przeczytać, że inflacja w Polsce obecnie to jest około 4%, tak? Przynajmniej takie są oficjalne dane. To jak jest naprawdę, no to też kwestia tak na dobrą sprawę troszeczkę indywidualna, ze względu na to, że każdy kupuje inne rzeczy i w różnych sektorach ta inflacja wskoczyła troszeczkę inaczej, tak? Aczkolwiek my sobie na potrzeby tego założymy te 4% i tutaj bardzo ważne jest to, że inflację możemy w łatwy sposób jeszcze sobie sprawdzić względem kursu euro. I tutaj jak sobie na niego patrzymy, wziąłem sobie ostatnie roczne zestawienie, możemy zobaczyć, że najniższa cena to było nawet 4,30, a obecnie już nawet skoczy do 4,60, w dniu dzisiejszym to jest 4,58, także też nie jest jakoś turbokolorowo pod tym względem. Także zobaczmy sobie na ten moment, 4,40 mamy jeszcze w sierpniu zeszłego roku i teraz popatrzmy tak na dobrą sprawę na coś, o czym mało ludzi może tak na dobrą sprawę wiedzieć, gdyż jeszcze wiele tych marketów, typu właśnie Bitskins, Buff chociażby, on bazuje akurat na yuanach głównie, aczkolwiek Bitskins głównie bazuje tam na euro i chyba na dolarach jeszcze, także jeżeli sobie zobaczymy na to, warto też wiedzieć, że jeszcze zawsze te kilka groszy zapasu mamy. I tutaj weźmiemy sobie breakout case, który będzie idealnym przykładem, żeby pokazać nam całą tą sytuację. Jeżeli zobaczymy na sierpień zeszłego roku, mamy dokładnie to ten moment, tak, ten moment, kiedy ta skrzynka kosztuje 3,70 zł, tak, 3,70 zł, czyli to będzie coś w okolicach 1 dolara, troszeczkę mniej niżeli 1 euro, tak może 90-80 centów. Jeżeli sobie teraz zobaczymy, ta cena, to wiadomo, wywindowała grubo w górę, teraz to jest około 10 zł, nawet już ponad 10 zł, lecz jeżeli sobie zobaczymy jeszcze na jedną bardzo ważną rzecz, a mianowicie kupując wtedy 3,7 po euro, bo kupujemy tutaj na euro, kupujemy za 4,4. Jak możemy zobaczyć, jest to 84 centy, jakie musimy dać za tą skrzynkę, tak? W obecnych czasach, jeżeli to by kosztowało właśnie dalej 3,7 zł, ale robilibyśmy to wszystko przez euro, wtedy musimy się liczyć z zakupem na poziomie 80 właśnie to centów. Tak na dobrą sprawę można powiedzieć, fijako tylko 4 centy, nie o co ci w ogóle chodzi, lecz jak możemy zobaczyć, 4 centy przy takiej inwestycji to nie jest tak na dobrą sprawę mało. Jeżeli zobaczymy, że inwestujemy w takich skrzynek kilka, no to już za niedługo dojdzie nam do sytuacji, kiedy to kilka skrzynek przez to po prostu przewaliliśmy przez to, że kurs tak na dobrą sprawę poszedł w górę, więc kupując wtedy była o wiele lepsza sytuacja. No wiadomo, że to, że skrzynka była tańsza, to jedna sprawa, aczkolwiek kupując w euro po prostu nam by się to bardziej opłacało. Także jeżeli na przykład planujesz jakieś inwestycje długoterminowe, przykładowo taką inwestycją może być chociażby kolejny zbliżający się major w Sztokholmie, który będzie na przełomie października i listopada, obecnie mam połowę lipca, już tak na sprawę końcówkę lipca, więc jeżeli sobie patrzysz na tej zasadzie, że no jest szansa, żeby ten kurs euro jeszcze troszeczkę podskoczył i dajmy na to z tych 4,58 niech podskoczy nawet do 4,62, co jest jak najbardziej w zasięgu, to zawsze tak na dobrą sprawę trzymając tą kasę cały czas w euro, możesz liczyć na jeszcze jakiś wzrost kasy. Tutaj wielu ludzi się wywala na tym, że patrzy w ten sposób właśnie bardzo prosto, tak jak to przedstawiałem przed chwilą. No po prostu wpłacę sobie na euro, tworzę jakieś konto walutowe czy coś takiego i będę sobie trzymał euro. I tak na dobrą sprawę wygląda to wszystko bardzo pozytywnie, lecz jeżeli sobie patrzysz troszeczkę dalej, zobaczysz, że czeka cię masę prowizji i jeżeli chodzi o banki, są też różnie przeliczane te kursy. Przykładowo nieraz jestem świadkiem sytuacji, kiedy to ostatnio byłem za granicą i wtedy kurs był 4,50 euro, to było jakoś około miesiąc temu i wtedy tak na dobrą sprawę w bankomatach i tak dalej, jeżeli się płaciło kartą, często liczyło kurs 4,8, także również bardzo nieopłacalny. I to się ma w ten sposób do inflacji, że jeżeli sobie podliczymy to wszystko, musimy ogarnąć jak najlepsze warunki, tak? Czy zakładamy konto walutowe bez żadnych kosztów, oczywiście też musimy sprawdzić na stronie banku, jakie mamy koszty przewalutowania. Tutaj też bardzo ważnym pojęciem będzie spread. A spread w dużym skrócie jest to różnica między kursem kupna a kursem sprzedaży. Jeżeli sobie patrzymy, zawsze będzie to musiało wychodzić troszeczkę na plus dla tej osoby, która handluje, czy to jest kantor, czy to jest bank, tak? No bo wiadomo, że jeżeli wymienialiby 1 do 1, nie mieliby na tym kompletnie żadnego biznesu. Ale w tej sytuacji właśnie kantor zarabia na tym, że jeżeli przychodzisz do niego pierwszy klient i chce kupić euro, no to wtedy kupuje po trochę wyższej cenie. I to jest właśnie ta różnica w przeciągu tej jednego grosza, tak? W momencie, kiedy kupuje 100 takich euro, wtedy kantor zarabia na nim tą jedną złotówkę. Lecz jeżeli przychodzi następnie kolejny klient i tym razem on ma euro i chce właśnie te 100 euro wymienić na złotówki, no to wtedy ten kantor wyszedł po prostu na zero, tak? A dzięki temu, że mamy właśnie ten spread, dzięki temu, że jest różnica w tych dwóch kursach, wtedy tak na dobrą sprawę dochodzi do sytuacji, że i w tej jednej transakcji, i w jednej kantor jest tak na dobrą sprawę na plusie, gdyż ta taka średnia kurs możemy, jak możemy sobie zobaczyć, średni kurs euro to jest 4,77, tak jak możemy zobaczyć na dzień dzisiejszy, czyli to jest idealnie gdzieś pomiędzy właśnie kupnem a sprzedażą, tak? I właśnie często spotkaną praktyką jest, żeby naciągnąć trochę ludzi, którzy się nie znają, jest bardzo duży ten spread. I wtedy sytuacja, kiedy chcesz kupić jedno euro, może dojść do sytuacji, że będziesz miał kurs, tak jak to mówiłem, 4,8, 4,9, a następnie kiedy będziesz chciał je sprzedać, będziesz miał kurs jakiś 4,3, 4,4, tak? No po prostu wtedy bank na tym zarabia bardzo, bardzo dużo. I nie bierzcie też pod uwagę, że ja się jakoś turbo wziąłem na banki, bo absolutnie tak nie jest, aczkolwiek po prostu w tej sytuacji banki często właśnie wychodzą z takimi ofertami, jeszcze najczęściej naliczają jakieś prowizje i tak dalej, także na to musicie uważać, jeżeli inwestujecie w euro. Jeżeli chodzi o mnie, osobiście polecam bardzo właśnie bawić się w ten sposób, jak ja to mówię. A mianowicie, jeżeli szykujesz na jakieś zakupy i kupujesz w euro, to po prostu na początek przygotuj sobie to euro, tak? Wiem, że teraz są takie oferty, że nie musisz posiadać tego euro i wystarczy ze swojego zwykłego konta po prostu zapłacić w złotówkach, aczkolwiek weź pod uwagę, że jeżeli poświęcisz temu godzinę, czy nawet czasami krócej w niektórych bankach teraz założenie nowego konta walutowego to jest dosłownie kilka minut, na przykład w banku tak jest, dobrze o tym wiem. I dzięki temu za pomocą jakichś innych kantorów, chociażby Cinkciarz, też bardzo polecam, też korzystam z jego usług, i wtedy ten kurs masz naprawdę, naprawdę dobry i wtedy jeszcze wręcz nawet możesz zyskać na tym, że kupisz w euro. Dzięki temu, że ta różnica jest taka, jak ja to właśnie mówię, no to możesz zyskać naprawdę dużo. To jest taktyka dla ludzi, którzy obecnie posiadają jakąś gotówkę i planują ją zainwestować w okresie, tak jak to mówiłem, przynajmniej kilku miesięcy, tak? Myślę, że najbliższym takim okresem jest kolejny major albo zbliżająca się operacja, tak? Wtedy po prostu przewalasz sobie całą jaką gotówkę tylko masz, wrzucasz sobie właśnie na euro albo też na dolary i po prostu czekasz, aż ten kurs leci. A jak ci pokazywałem już dzisiaj i pokażę jeszcze raz na tym wykresie, chociażby do ostatniego miesiąca cena to, uwaga, nawet w najniższym okresie było 4,50, a dobijała nawet do 4,60, jeżeli 10 groszy na jednym takim euro to jest naprawdę, naprawdę dużo. W skali rocznej też już zdarzają się nawet większe skoki, zdarzały się skoki do 4,63, jak dobrze pamiętam, a największe spadki nawet poniżej 4,40. Także jak możesz zobaczyć, zawsze jest to kilka groszy na jednym euro, które możesz wyskubać, a wiadomo, inwestując to nie inwestujesz zazwyczaj jednego, dwóch euro, tylko inwestujesz już większe kwoty i wtedy uwierz, że przy takich kwotach to ci zrobi pewną różnicę i dzięki temu już będziesz mógł sobie kupić kilka skrzynek albo kilka skinów właśnie więcej, tylko i wyłącznie dzięki temu, że pomyślałeś, poświęciłeś trochę czasu więcej.